Szczodre gody, święto zimowego stania słońca. Już niedługo rozpoczną się święta Bożego Narodzenia. Choinka, prezenty, kolędowanie, dwanaście pysznych potraw na stole, a pod nimi siano. Zwyczaje te znane są nam wszystkim, ale już niewielu wie, skąd tak naprawdę się wzięły. Niektórzy uważają je za czysto chrześcijańskie, nic bardziej mylnego. Przed chrystianizacją u Słowian były szczodre gody zwane też inaczej jako święto zimowego stania słońca. To pradawne święto Słowian przypadało w nocy dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego grudnia w okolice przesilenia zimowego. Jak wyglądało to święto? Zapraszam do lektury. Wedle dawnej tradycji święto trwało od kilku do nawet kilkunastu dni. Był to początek nowego słonecznego okresu wegetacyjnego. Wierzono, iż w okresie przesilenia zimowego był światło zwycięża ciemność nad ciemnością. Od tego momentu dni zaczynają się wydłużać, przynosząc ludziom nadzieję, napawając radością i optymizmem. Wtedy też Bóg Słońca, Swaróg, odzyskuje panowaniem nad światem. Zamyka się pewien cykl. Stary rok odchodzi, a nowy rozpoczyna się, odradza się. Wyraz gad znaczyło rok. Godami określano zatem czas przejściowy pomiędzy starym a nowym rokiem. Staropolską nazwą świąt Bożego Narodzenia, które zastąpiły dawne obrzędy, były także gody. Na ziemiach polskich przestała używać tej nazwy w osiemnastym wieku, choć pozostał jednak wciąż żywy wśród ludu. Choćby w księdze Przysłów Adalberga, gdzie podano czternaście przysłów dotyczących godów w sensie świąt Bożego Narodzenia. Często czas od dzisiejszego Bożego Narodzenia do święta Trzech Króli określano mianem godów. Do dzisiaj jeszcze niekiedy ta nazwa funkcjonuje w polskim folklorze i w języku kaszubskim, gołd i łużyckim. W trakcie tego święta zaprzestawano wszelkiej pracy fizycznej i spędzano czas na wzajemnych odwiedzinach, przyjmowaniu gości, obdarowywaniu się prezentami i śpiewaniu tradycyjnych, starych pieśni. Duchowieństwo chrześcijańskie, nie mogąc wyplenić pogańskich zwyczajów wśród prostego ludu, zastąpiło je jasełkami i śpiewaniem kolęd o narodzeniu Chrystusa. Zwyczajem tego wieczoru było na początkowo rozdawanie tylko dzieciom i krewnym upominków, a także tradycyjnych pierogów nazywanych szczodrakami.
Wkrótce ten zwyczaj przeobraził się w tradycję obdarowywania prezentami bliskich w Wigilię. Szczodry wieczór kończył czasem świętych wieczorów, szczodrych wieczorów. Szczodre gody to czas przejściowy, moment śmierci dawnego starego słońca i początkiem narodzin młodego roku, oznaczającego koniec poprzedniego roku i początek nowego roku. Święto było obchodzone poprzez spędzania na ucztach, zabawie i radowaniem, które było symbole nadzieją na rychły powrót ciepłych dni i koniec bardzo trudnej dla ludu zimy. U Słowian przesilenie zimowe było również związane z duszami zmarłych przodków. Wierzono, że tego dnia przybywają oni na ziemię, aby ich dusze mogły się ogrzać. Palono wówczas na cmentarzach ogniska i organizowano rytualne uczty, z którymi w późniejszym okresie przeniesiono się do domostw. Obecnie pozostałością tym zwyczaju jest pozostawienie pustego miejsca dla wędrowca przy stole wigilijnym. Ponadto uważano, że zwierzęta mogą być pośrednikami w przekazywaniu słów od duszy zmarłego przodka. Stąd można się doszukiwać podobieństwa z przekonaniem, iż w Wigilię zwierzęta mówią ludzkim głosem. Współczesny ukraiński diduch, symbolem zaproszenia dusz zmarłych przodków na wieczerze był tak zwany diduch. To żniw snop żyta, który był umiejscawiany w okresie świąt w rogu izby. Zwiastował on także urodzaj. Słowo diduch oznaczało dziadka, czyli przodka. Należy też przywołać o jednej z tradycyjnych wigilijnych potraw tak zwanej kuti. Ona także byłą dawniej poświęcona z duchami przodków, w trakcie dziadów i słowiańskich uroczystości pogrzebowych zwanych tryznami. Szczodre gody to również unikalny czas na odprawianie wróżb mogących przewidzieć przebieg przyszłego roku, na przykład pogodę i przyszłoroczne zbiory. Ta tradycja była często łączona ze słowiańskim bogiem zaświatów i pasterzem bydła, Welsem. W wielu aspektach był podobnych w postaci święty Mikołaja i tajemniczego Spasa Zimowego, który był opiekunem zajęć zimowych. Świąteczne wróżenie przyszłego urodzaju zachowało się w postaci turonia, czyli kolętowej maszkary, której kucenie alkoholem symbolizowało początek nowego roku wegetacyjnego. Kolędnicy z turoniem na polskiej pocztówce z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, w niektórych regionach.
Głównie na Śląsku w okresie tym praktykowano zwyczaj stawiania w kącie izby ostatniego zrzętego snopa żyta. Był on zazwyczaj dekorowany suszonymi owocami, najczęściej jabłkami oraz orzechami. Zaś po święcie pieczołowicie przechowywany aż do wiosny. To właśnie z nasion pochodzących z kłosów tegoż snopa należało bowiem rozpocząć przyszłoroczny siew. Podłaźniczka. Innym zwyczajem była kultywowana szczególnie w południowej Polsce, czyli na Podhalu, Pogórzu, ziemi sądeckiej i krakowskiej, na Żywiecczyźnie oraz na Śląsku, była tak zwana podłaźniczka, gałąź drzewa iglastego, którą przyozdabiana owocami, orzechami i ciastkami. Ozdobami symbolizującymi urodzaj, dobrobyt i siły witalne. Udekorowana gałąź jodły, świerku lub sosny wieśzana pod sufitem. Powszechne było też ścielenie słomy lub siana pod nakryciem stołu. Wszystko to czyniono dla zapewnienia przyszłorocznego urodzaju. Na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku tradycje dekorowania snopa żyta orzechami, jabłkami, drewnianymi ptaszkami i figurkami z ciasta niemal całkowicie zostały zastąpione, zwyczaj dekorowania choinki. Ten zwyczaj przybył z Niemiec i ostatecznie choinka stała się niejako symbolem innego święta, jakim jest chrześcijańskie Boże Narodzenie. Wiele dawnych słowiańskich zwyczajów, jak wcześniej wspomniane ścielenie słomy lub siana pod obrusem, jest po dziś obecne i powszechnie praktykowane w wielu domach. Choć z czasem nadano im chrześcijański wydźwięk i interpretację. Konstantin Trutowski, obraz, Kolenda na Ukrainie, dziewiętnasty wiek, źródło, Wikimedia Commons. Podobnie rzecz miała się z wyrazem kolenda, które pierwotnie oznaczało radosną pieśń noworoczną. Śpiewano ją podczas nocnego odwiedzania znajomych gospodarzy, w trakcie przesilenia zimowego. Z kolei inna etymologia wiąże słowo kolenda z przeniknięciem na obszar słowiańszczyzny łacińskiego słowa kalendę, którym określano początek nowego roku. Taka interpretacja jest zgodna z przytoczonym w poprzednich akapitach etymologii nazwy gody. Bardzo ważnym elementem pradawnych szczodrych godów było rytualne obchodzenie domów z figurą symbolizującą nowonarodzone, w dzień przesilenia, słońce. Zwyczaj ten zmieszał się z mitologią chrześcijańską, dając różne wersje przypowieści zwiastowania gwiazdą betlejemską, zwyczaj wyglądania pierwszej gwiazdy.
A także bardzo ważny atrybut obchodzących domy kolędników, gwiazdę. Współczesne obchody Bożego Narodzenia w wielu aspektach zostały zaczerpnięte z dawnych pogańskich, słowiańskich tradycji. Oprócz już wcześniej wspomnianych tradycjach i zwyczajach ważna była symbolika liczby dwanaście, które wiązała się z rokiem kalendarzowym, czyli z dwunastu miesięcy. Obecnie Szczodre Gody w danej postaci czczone są przed grupy rodzimowiercze. To co o czym należy pamiętać z dawnych zwyczajów przodków to, iż w czasie świąt przede wszystkim powinniśmy się cieszyć i świętować, niezależnie czy obchodzimy pogańskie Szczodre Gody czy chrześcijańskie Boże Narodzenie. Autor, Jacek Czubacki.